Są chyba.
Z Łazienkowskiej! Z łazienki, kurwa!
Jebać se z Łazienkowskiej. Hej! Hej!
Hej, hej, jebać kurwy z Łazienkowskiej! Hej, hej, hej!
Hej, hej!
Hej,
Jebać kurwy z Łazienkowskiej!
Hej, hej, hej!
Pull up! Pull up!
Pull up! Pull up!
Pull up! Pull up!
Kamil, how old are you?
sixteen, eighteen, young first, mom! Giggity, giggity, giggity!
Справа, справа.
Boże, ty nie płakałeś nad śmiercią Łazarza! Proszę nie płakać śmiercią Dawida Jaspera! Wysłuchaj nas, Panie! Ryszard Spiritus Santi!
Guzo, gdzie ty masz zęby?
Ja mam zęby, debilu jebany.
No chyba nie masz, kurwa!
To się uśmiechnij, Guzo.
Ej, Kamil, patrz.
To się uśmiechnij, kurwa, bo ty nie masz jedynek! Jesteś szablozębnym tygrysem! Szablozębny tygrys, kurwa!
Ja jakbym Dawida spotkał, to bym zajebał mu kombo jedynkami.
Ja bym ci zajebał kombo pięścią, kurwa, Guzo, na ryja!
<laughs>
Zajebałbym ci kombo pięścią na ryja i kurwa byś się skulił, ty lepiej nie przyjechał do Polski! Bój się, kurwa, Jaspera!
No już, jest, już kurwa nie przylecisz do tej Polski, kurwa, nie przylecisz.
No już nie
Guzo nie przyleci do Polski, bo by się zesrał, jakby mnie spotkał.
No.
No rację, rację.
Mafia pałieńska by cię dojechała.
Kamil Aula niemu co byś zrobił?
Urany to już kurwa dostanie w ryja ode mnie, jak spotkamy się na twoim ma w Gliwicach.
A poka na kamerce, jakbyś mu wyjebał.
Tego nie będzie.
Poka.
Nawet jakbyś go uderzył, to jak taka galareta by się zatrząsł.
<laughs>
Jak galareta, dobrze powiedziane, dobrze powiedziane. <laughs> Ja to zaraz odbanuję na Discordzie, kurwa, i jeszcze pogadamy sobie z Ulanim.
Śmiejemy się z niego, nie?
Pośmiejemy się, będzie beka z niego, będzie kurwa beka chuj z niego. Boże, ty płakałeś nad śmiercią Łazarza! Proszę nie płakać śmiercią Dawida Jaspera! Wysłuchaj nas, Panie!
Słuchaj?
Wyruchaj?
Wysłuchaj!
Aha, dobra.
A dobra.
Ja już zboczone myśli miałem.
Zboczone, ty masz zawsze zboczone myśli, kurwa!
No Ronaldinho głodnemu chleb na myśli chyba.
Ty masz zawsze zboczone myśli! Kurwa, we czterech mnie biją, we czterech mnie pocisnęli!
Dawid, ja gadałem...
Kamil, bo mu głodnemu chleb na myśli i ten. Ruchać mu się zachciało. <laughs>
Ruchać mu nie chciało, mnie na pewno nie kurwa nie porucha.
Dawid, ja gadałem z Ronaldinho, to on mówił, że jak ci na Fame M M A widział, to miał o tobie zboczony myśl.
Co ty pierdolisz w ogóle?
No, tak mi mówił Dawid, no serio.
No ty jesteś pojebany, weź ogarnij się, nie mów takich rzeczy.
Jest!
Mówiłeś.
No racja, nie mam takich rzeczy.
Dole.
Dobra, ja nie gadam z wami.
Gadaj sami! Radio! Radio!
Co?
Nie wychodź, kurwa! Nie obrażaj się, kurwa, nie strzelaj focha!
Ale on nie wychodzi.
Co ty kurwa, jak Ulani?
Bo gadają pierdoły jakieś, że ja miałem to jest zboczone myśli, ja nie jestem p*** jebanym.
Jak Ulani się zachowujesz?
No racja!
No racja. H W D P.
Ja nie jestem p***, kurwa.
Kamil H W D P P D.
Hamuj do
No racja. A nie jestem p***, weźcie się ogarnijcie, nie pierdolcie tak.
Ale przyznasz rację, że miałeś zboczone myśli o mnie.
<laughs>
No miał, miał!
Dobra.
Kamil, chcesz kałacha?
Jak popatrzył na... Jak popatrzył na... Że popatrzył na Ulaniego, to od razu mu się odechciało.
To gra ma W P.
No bo ja nie to bardziej woli.
Chuja w pępek mu chciał wsadzić podobno. <laughs>
Chuja, pewnie, dobrze powiedziane. <laughs>
Ogarnij, kurwa, guz.
Kurwa, ja pierdolę! Wy macie te żarty zajebiste, mi się to podoba, kurwa. Kurwa mać, ale nie magista, eee! Ogarnijcie się!